Come as you are, as you were, as I want you to be, as a friend, as a friend, as an old enemy.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Pa, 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 pa. Raz kolejny na moim kanale wasze zajebiste ciało PinGuiN PL z tej strony. Kłaniam się nisko po same kapisko. Tak. Wiem, miałem kilka dni przerwy, kilka dni nic nie wgrywałem, jednak postanowiłem powrócić do świata żywych. Po prostu, jak wiadomo, miałem urodziny ostatnio. Chciałem sobie zrobić taką minimalną pauzę po tych urodzinach. Chciałem wrócić trochę do rzeczywistości, poglądać trochę telewizji, trochę starych seriali, trochę starych filmów. Do tego wczoraj były walentynki. Mam nadzieję, że żadna kobieta nie zapomniała o swoim facecie i żaden facet nie zapomniał o swojej kobiecie. Ja też wczoraj wolałem ponaciskać inne guziki, nie te od joysticka, dlatego też wczoraj też nic nie wgrywałem. Proste jak but i wydaje mi się, że też bardzo logiczna rzecz. Tak, w tle widzicie po raz kolejny grę Black Ops 2. No, widzicie broń PDW-57 z tłumikiem i czerwonym laserkiem i diamentowym kamuflażem. Oh yeah, Pingwin w końcu postanowił zakończyć krótkie bronie. Bardzo, bardzo długo nie chciało mi się tego robić, ponieważ nie miałem ochoty na bronie typu chick, chick, chicken i Skorpion. I tak samo jak też nie miałem na nie ochoty, tak samo też się okazało, że są one przynajmniej w moim wydaniu do dupy. Grało mi się nimi tragicznie po prostu. Chiką, co prawda bronią wcale nie jest taką złą, jednak headshoty ciężko mi się nią wrzucało. A w Skorpionie znowu problem jest ten odrzut do góry, który doprowadza mnie po prostu do kurwicy. Jednak zakończyłem i kit majonez. Jeszcze została mi jedna snajperka, abym zakończył klasę snajperską na diament. Ale to też za niedługo, mam nadzieję, że dokończę. Tak. Tak wygląda. Jak może już zauważyliście tutaj w tej grze, nie gram sam, gram tutaj z Radical One z naszego klanu. <clears throat> I gram też z Imperial KAZ aka Karolina. Nie należy ona co prawda do naszego klanu, jednak przynależy w pewnym sensie już do tej gry z nami od bardzo, bardzo, bardzo długiego czasu. Odkąd ja w tym klanie jestem, już ją znam, już z nami grywała. Bardzo, bardzo dobrze się z nią gra, bardzo miła dziewczyna, dobrze się strasznie komunikuje z nami, mówi co, gdzie, jak i dlaczego, dlatego też ten mecz był taki zajebisty. Tutaj zobaczcie tą sytuację. Pingwin jest króciutko przed orbitalem, mówi chuj, poczekam, aż ktoś może zacznie przyjmować A lub cokolwiek i wtedy go zabiję, będę miał orbitala i będzie wypas. Wtedy pingwin spuści w pierdol. I tak sobie czekam, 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 co by tutaj zrobić. Widzę helikopter na niebie, o, ktoś paczkę woła, idę mu tą paczkę podpierdolić.
O, a jednak nie. Wkurwiłem się troszkę, nie zaprzeczę, nie zaprzeczę. Myślałem, że po prostu typ będzie czekał na swoją paczuszkę, ja sobie typa wybiję i podpierdolę mu paczuszkę. Będę miał mojego orbitala, będę miał jeszcze zawartość paczuszki i będzie git majonez. Jednak tak nie było, jednak przypierdolił mi w jednym i tym samym momencie i Hunter Killer, i Sniper. W tym samym momencie, kurwa. Może gdyby i tylko jedna z tych rzeczy nastąpiła, może bym przeżył, nie wiadomo. Może gdyby to był tylko snajper, dostałby może tylko i wyłącznie hitmarkera. Gdyby był to tylko i wyłącznie Hunter Killer, może bym go przeżył, nie wiem co we mnie jako pierwsze pierdolło, ponieważ były to obydwie rzeczy w sumie naraz. Zobaczcie sobie po prostu sami, przewincie kawałek filmik do końca, czyli do końca, co ja pierdolę, pingwin, nie pierdol. Kawałek wstecz. Miałem na myśli oczywiście, tak. Jak widać, co prawda kilka dni przerwy miałem, jednak mój mózg się nie zregenerował, downa mam dalej i bardzo dobrze mi się z tym dalej żyje. Ja mam po prostu bardzo pozytywne życie, mam zawsze pozytywny humor i tak kurwa ma być. Tu mi znowu jakaś mina przypierdoliła, co prawda widziałem, jak ten snajper ją rzucał, jednak mam flak jacket, gówno się tej miny bałem. <laughs> Jestem kurwa jak Chuck Norris, potrafię z pół obrotu przypierdolić i to przez telefon. Tak. Jak widać, moimi point streakami jest tu Orbital VSAT. Są to pieski. I są to wróbelki. Czy coś z tego osiągnę? No kurwa, lewe jajo, lewym jajem, kurwa, zarzucę lewym jajem na grzbiet i kurwa będą pieski i swarm i wszystko. I jeszcze kurwa będzie, nie mam pojęcia co będzie, Armagedon, będzie napierdalanie. Jak wspomniałem, tutaj z tą Karoliną właśnie zajebiście dobrze się gra. Tutaj postanowiliśmy przejąć szybko punkt C, abym ja sobie nabił też mojego orbitala, ponieważ ona swojego orbitala już chyba puściła. Nie wiem, czy to teraz pierwsza, czy druga połowa. Nie zwróciłem uwagi. Ach, taki jestem nieuważny. Nie, to jest jeszcze pierwsza połowa, ponieważ postanowiłem się tu za chwilę położyć na brzuszku. Ale tym razem powiedziałem, pierdolę, do żadnego okna nie wychodzę. Oj, nie, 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 zapomnijcie, zapomnijcie. <clears throat> Z tego, co mi tutaj Karolina przez słuchawki w tym momencie mniej więcej powiedziała, też jest króciutko przed orbitalem, dlatego też gdzieś się schowała i będzie zaraz na początku drugiej rundy już orbital puszczony, wtedy ja przejmę jakiś tam punkcik, będę też miał swojego orbitala i co dalej się wydarzy? To się okaże, to się okaże, to się okaże. Jak mówiłem, bardzo fajnie się grało, bardzo drużynowo graliśmy przede wszystkim, chociaż tylko nas trzech było, że tak powiem, swoich w drużynie i tak czy inaczej zajebiście się grało, zawsze wiedziałem, co się dzieje na mapie, gdzie kto siedzi mniej więcej. I tak, kurwa, jego jebana mać ma być. Przynajmniej według mnie. Tak. Tak to wygląda, kurwa, takie jest zdanie pingwina i koniec, kropka, kurwo, w tym miejscu.
Tak, ja tutaj myślałem, jak widać, kreseczka jest minimalnie przed orbitalem, myślałem, że przejmę pierwszy punkt i starczy mi to do mojego orbitala, jednak chociaż w szkole byłem zawsze bardzo, bardzo dobry z matematyki, zawsze miałem bardzo, bardzo dobre oceny, matematyka zawsze mi leżała, jednak tutaj widocznie, kurwa, pingwin coś wypił i źle obliczył. Myślałem, że starczy, jednak nie starczyło, więc jeszcze potrzebowałem kilo, jakiegoś kurwa no homo kilo. Dlatego tutaj tak troszkę teraz powolniej, że tak powiem, szłem. Postanowiłem troszkę wdać się w dziadka i po prostu troszkę wolniej się poruszać. Jednak tutaj już przejmujemy punkt i zaraz będzie mój orbital. Widzę dobra na tym innym orbitalu, że tam ktoś biegnie, może jeszcze tego zabiję, może jeszcze, ale jednak nie zdążyłem. Mój orbital jest i co teraz z nim robimy? Ja tutaj właśnie, że tak powiem, tym orbitalem pokażę, że nie zawsze trzeba używać tych point streaków w ten sposób, w jaki są przewidziane. Wiadomo, orbitala ogólnie się puszcza, widzi się na niebie, gdzie kto jest i wtedy się po prostu tych wszystkich ludzi wybija. Ja postanowiłem tego orbitala troszkę inaczej użyć, wolałem najpierw sobie kilka killi pozdobywać, tym bardziej, że jeszcze tam przez chwilkę będzie właśnie ten orbital od Karoliny na niebie. To po pierwsze użyć byłoby nielogiczne puścić drugiego, to jest wiadomo. Jednak zobaczcie, jak malutko mi brakuje. W tym momencie postanowiłem, dosłownie w tym momencie, teraz, dosłownie teraz postanowiłem, chuj, poczekam, nie będę killi robił, nabiję sobie tak czy inaczej pieski i koniec, kropka. Czasami trzeba ruszyć mózgiem, wiem, czasami to boli, ale trzeba, kurwa, no trzeba, no trzeba. I tutaj postanowiłem znowu się skampić w tym samym miejscu i po prostu puścić orbitala i czekać, aż moi teammates po prostu nabiją mi moje te pieski bez jakiejkolwiek mojej współpracy. No wiadomo, orbital może tam troszkę pomógł, ale to tam mniejsza z tym. Ja w następnych dniach będę wgrywał troszkę starsze gameplaye, ponieważ muszę powoli robić trochę miejsca na dysku na nowe. Mój dysk jest wiecznie rozpruwany, że tak powiem. Ciągle mam, codziennie prawie dochodzę do stanu 0 kilobajtów na dysku, więc muszę zrobić trochę miejsca, muszę trochę starszy gameplay powgrywać. Mam nadzieję, że będą one wam się podobały. Jeśli nie, to będę bardzo, bardzo, kurwa, bardzo, kurwa smutny. Ale mam nadzieję, że jednak będą się podobać. Nie wszystkie będą może jakieś tam 50 coś lub może mniejszość nawet tych gameplay, ponieważ na początku nagrywałem po prostu wszystko, co się dało. I nie chcę ich po prostu całkowicie tak wyrzucić, wolę je powgrywać na kanał, zawsze coś tam, może komuś w jakiś tam gust trafię, będzie widać jeszcze starszymi brońmi, jakimi grałem i tak dalej. Czy to tam typ 25, czy cokolwiek, czy to fal. Coś tam na pewno dla każdego się znajdzie. Jak widać moje wru, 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 wru belki już na niebie. I już mam 1/3 do następnego orbitala, więc dobrze wygląda, dobrze wygląda. Tutaj jednego zastrzeliłem, a drugiego zabił mój swarm. Dzięki Bogu. Tutaj teraz tak troszkę znowu będę czajany robił. Co by mojego orbitala nabić? Wiedziałem, że uciekają przed swarmem, że będą się po budynkach chować, więc wparowałem tutaj jak taki Chuck Norris. Tak, tak, bum, bum, pam! I masakra, kurwa. Tak to wygląda. Tak.
Filmik tutaj już niedługo w sumie będzie dochodził końca. Ja swoje pieski osiągnąłem, ja swoje swarmy osiągnąłem, swojego następnego orbitala osiągnąłem. Czy osiągnę moje następne pieski? Musicie oglądać. Patrzcie, niedużo mi brakuje. Puściłem orbitala, zrobiłem killa. Biegniemy po następne kille. Widzę na orbitalu, gdzie kto jest, więc biegnę, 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 przycelowywuję i ginę. Następnych piesków już nie będzie. Mecz chyba zakończy się mniej więcej coś w stylu 36 do 5, co do moich punktów. Karolina tutaj nazbiera coś koło 25 do 5 czy 26 do 5, też nie jestem teraz pewien, zobaczcie po prostu pod koniec. Teraz Call of Duty wystartowało konkurs lub championship lub chuj wie jak to tam przetłumaczyć, gdzie pulą do wygrania jest $1 000 000, za pierwsze miejsce ma się 400 tysięcy i tak dalej, i tak dalej. Jeden z naszych klanowiczów zaproponował wzięcie udziału w tym. Ja szczerze mówiąc nie widzę, żebyśmy mieli jakiekolwiek szanse, ponieważ my nie gramy za bardzo tak dużo w ligowe mecze, żebyśmy po prostu byli aż tak obeznani, a tam jest dużo typowych takich proklanów, że tak to nazwę. Jednak napiszcie w komentarzach, co wy o tym sądzicie. Czy chcielibyście coś takiego widzieć, czy ogólnie podobały wam się te ligowe mecze i tak dalej. Tutaj gameplay dobiegł do końca. Ja przejdę do mojego suchara wieczoru, a więc zboczeniec seryjny morderca ciągnie kobietę do lasu w celu, no wiadomo jakim. Kobieta krzyczy bardzo przerażona. Ale tu ponuro i ciemno w tym lesie, ja tak bardzo się boję. A na to morderca: a co ja mam kurwa powiedzieć, ja będę wracał sam. W tym miejscu dziękuję za polubowanie, komentowanie i subskrypcję. Zapraszam do następnego razu. Na razie.